Dzień dobry, witam ponownie w kanale EFT Swój Potencjał. Na imię mam Kinga, jestem pielęgniarką i praktykiem EFT. Jak tam pogoda u Was? U nas w Szkocji, w Highlandach jest już zima, temperatury ujemne, jest bardzo ciemno, bo <laughs> robi się ciemno już koło czwartej, a jeszcze nie jest jasno przed 9:00, więc dni są naprawdę krótkie. Ale mimo tego staram się zachować pozytywne myślenie, mimo że tego słońca brakuje. Biorę witaminy, co wszystkim polecam, szczególnie witaminy D. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to pomyślałam, że zrobimy coś innego i przyszło do mnie, żeby przeprowadzić sesję pozytywną na temat przyjmowania komplementów. Jak już wspomniałam w poprzednich odcinkach, pracuję ostatnio nad żeńską energią i jedną z takich oznak, że jesteś w tej energii, jest otwarcie się na przyjmowanie. Jedną z tych aspektów przyjmowania jest przyjmowanie komplementów. W naszej, nie wiem, czy kulturze, czy może raczej polskiej mentalności jest coś takiego, że nie wypada przyjmować komplementów. Raczej takie próbujemy być skromne, czasami faktycznie skromne, czasami to jest bardziej fałszywa skromność. Zaprzeczamy, ktoś nam mówi, że o, ładnie wyglądasz, ładną masz sukienkę, a my, a nie, to nic takiego. Albo już mamy w głowie, że to nie jest szczere, że albo chcą się nam podlizać, albo może nawet jest tam w tym szczypta ironii i że tak naprawdę to nie jest komplement, a jest to przytyk. Jeżeli się z tym identyfikujesz, to myślę, że bardzo pomocna będzie dzisiejsza sesja, w której chciałabym opukać nasze przekonania i otworzyć się na przyjmowanie komplementów. Ostatnio wprowadziłam tą zasadę, gdy ktoś mówi mi coś miłego, to po prostu mówię, uśmiecham się i mówię dziękuję. Może jeszcze nie zauważyłam żadnej magii, ale ja się z tym dobrze czuję, bo bardzo miło jest usłyszeć o sobie coś pozytywnego i ten fakt, że temu nie zaprzeczam, po prostu powoduje, że mam lepszy humor. No to zaczynamy.
I zaczynamy od opukiwania punktu karate. Mimo tego, że słuchanie komplementów może być dla mnie trudne i czuję się nieswojo, otwieram się na ich przyjmowanie. Mimo tego, że czasami nie jestem pewna, jakie są intencje osoby, która mówi mi komplementy, jestem wdzięczna za to, że je otrzymałam. Mimo tego, że czasami jest mi trudno je przyjąć i automatycznie myślę o tym, żeby zaprzeczyć, otwieram się i jestem wdzięczna za to, że ktoś prawi mi komplementy. I zaczynam opukiwać. Otwieram się na przyjmowanie komplementów. Komplementy są miłe. Oznaczają, że ktoś mnie docenił, że ktoś mnie zauważył, że ktoś widzi we mnie coś pozytywnego. Otwieram się na nie i gdy się na nie otwieram, czuję się lepiej, czuję się pełna energii. Czasami myślę, że te komplementy są nieszczere, albo że powinnam nim zaprzeczyć, albo wydaje mi się, że to jest nieprawda, że to jest niemożliwe, że jestem ładna, że coś ładnego mam na sobie, że jestem inteligentna, czy że jestem miła i sympatyczna i czuję tą potrzebę, żeby temu zaprzeczyć. Więc postanawiam to uwalniać. Uwalniam te myśli, te przekonania, że powinnam myśleć o sobie negatywnie. Otwieram się na pozytywne myślenie. Otwieram się na przyjmowanie komplementów. Pozwalam sobie przyjąć te komplementy. Pozwalam sobie wierzyć w pozytywne intencje, dobre intencje innych. Otwieram się na to. Otwieram się na przyjmowanie komplementów. Pozwalam sobie myśleć o sobie pozytywnie. Pozwalam innym myśleć o mnie pozytywnie. Jest mi dobrze z tą myślą. Jestem pełna energii. Bierzemy głęboki oddech i uśmiechamy się. Powiedzmy sobie coś miłego i następnym razem, gdy usłyszycie komplement od kogoś, uśmiechnijcie się, podziękujcie i cieszcie się chwilą. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.